Cześć, witajcie z tej strony Baba Getsuu, witam was Babie po raz kolejny i zastanawiam się, co tutaj mamy zrobić, ponieważ jeszcze ten etap nie jest ukończony. Nie mamy tutaj żadnych wskazówek odnośnie słoneczek, wygląda na to, że coś tu jeszcze jest ukryte, tylko gdzie i co? Może coś z dustem jest? Może właśnie dałoby się zrobić jakoś tego sinka usunąć, albo water usunąć, nie, i sinki tak nie weźmiemy na górę. Może dałoby się zamienić dust na rock, albo potem ten rock na level i to wszystko, te pyły stałyby się levelami. Można spróbować, bo innej opcji na razie tu nie widzę. Jeśli nie uda mi się wykminić, gdzie jak tu levele zrobić, zwłaszcza że tu jeszcze jest jakiś kącik taki, zobaczcie, że tutaj czegoś brakuje, no to po prostu chyba pójdę do mety tam stworzyć inne poziomy, bo też tam muszę się dostać do tych trzech leveli tam dodatkowych. No nie, no to nic nie da, to już zrobione. To musi być coś prostego. Rock is sink może, rock is sink, rock is Aha, is push nie ma wtedy. Myślę, po coś jest ten dust, po coś jest ten dust, tylko jak to ugryźć? Mogę zrobić dust is rock i wtedy mi się cały pył zamieni w skałę i możliwe, że jeśli te skały is level teraz zrobię, to wszystko będzie levelami, tylko nie mogę tego wydostać. Może tym sinkiem coś zrobić. Muszę wszystko wycofywać. Jak gdybym tutaj dał skałę i ją zamienił w wodę, bo wtedy mogę wziąć sobie te rzeczy ponownie i na przykład zrobił w ten sposób, że potem wydostał, jak już będzie zamieniony ten pył, wydostał wyraz rock i zrobił rock is level. Tylko czy będę miał isa wtedy? Rock is water. Dobra, mogę wydostać sobie isa. Teraz zrobić tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze kawałek. Dust is rock. O, i mam rock do wydostanięcia. Znaczy mogę sobie to wziąć, tylko że jest pewien problem pod tytułem, że ja sobie te... A nie, mam enda, mam enda, mam enda jeszcze, mam enda do wzięcia. Tutaj jest. I mogę zrobić sobie water and rock is... Nie, czekajcie. Water, rock and water is sink, okej. Nie, czekajcie, rock and level is level. Też można tak zrobić. Żadne water nie kombinować. I chyba powinien być. O, dobra, jest, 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 jest poziom A, a wszystko inne tutaj się zamieniło, widzę, w takie atrapy. Trochę jest to zawód, bo naprawdę myślałem, że tu będą jakieś chyba że będą levele i później się zamienią po A, bo to jest A dopiero. Jeśli to faktycznie będą levele, to będzie tego masa. Do it yourself, zrób to samemu. DIY, mi się kojarzy tylko z face'em. Write! Mamy nowy wyraz, write, piszę. Kojarzy mi się z face'em, jak są te 5 minutes crafts i tak dalej. Wystaje ci palec obcasa, pomaluj palec na kolor obcasa. Znaczy buta, ale wiecie, o co chodzi. Write. I co robił write? Flag is win.
Aha, czyli right zamienia jeden obiekt w inny obiekt. Tak to rozumiem. Czyli na przykład baba right flag. Będę napisem flag, tak? Tak, dokładnie. A baba right you będę wyrazem you. Okej, rozumiem. To muszę teraz zrobić baba right win albo coś takiego. Aha, też nie zadziała. You right, nie, tu nie mogę za bardzo nic zmieniać. Może flag is win po prostu zrobimy i tyle i nie będziemy się wygłupiać z tym rightem. To chyba jest taki poziom pokazówkowy, nie? Flag is win. Aha, flag is defeat. <laughs> Okej, to jednak musimy kombinować. Baba right win nie chcę. Baba right... Flag right baba, o. Flag right baba, czyli flaga się zmieni w baba, wyraz i baba is win. Możemy zrobić. I chyba tego od nas chcieli. Podejrzewam. Czyli baba is win. O, wygrałem. Dobra, czyli to był pokazówkowy poziom, czyli na pewno będą następne. A, tutaj są. Nie muszę tam na dole robić. Kontynuacja tego. Co jak co, trzeba im przyznać, że ten kwiatek wielki, na którym jesteśmy, ma bardzo dużo poziomów. Chyba to jest największa lokacja ze wszystkich. Teraz B. Zapisać zasady i znowu będzie coś z pisaniem, ale zielony, zielony? Mangetsu daltonista. Niebieski poziom mamy. Rock is push. Right. Mogę pchać, tylko nie będzie czegoś. Nie będzie czegoś. Mogę. Rock mogę wyłączyć, wywalić sobie, dlatego że. A nie, czekajcie, nie mogę. I musimy to przez to przejść. Water is sink. Muszę mieć jakieś skały, żeby móc przejść przez to, tak? To co mógłbym wywalić? Isa wywalić? Nie widzę tego jakoś. Nie będzie pushem. Rock, right, push. Chociaż wszędzie jak będą napisy push, to też będzie działać, nie? Czekajcie, zrobimy sobie pociąg, wagonik. Może starczy nam, chyba że idealnie nam jednego zabraknie, bo nie liczyłem tego. Dobra, jest idealnie. <laughs> Easy, to było easy. Ale mam złe przeczucia, bo dalej nas zapoznają z tą mechaniką, więc tutaj na przykład mogą być dwa jakieś trudne poziomy, albo ten ostatni będzie trudny. Rock is open, rock is push i right, jabłuszko mam jeszcze, fruit. Jabłuszkę, zawsze nazywam jabłuszkiem i ptak też dołączył. Right, mogę zrobić, że rock, right, open, czekajcie, nie, co tu jest? Bird is stop and shut, czyli trzeba otworzyć kamieniem albo czymś innym tego ptaka, czyli trzeba na przykład zrobić, że rock, right, rock będzie tak naprawdę openem, opener nie wiem, albo fruit is open możemy zrobić, tylko fruit is push by musiało być, a wtedy chyba na poświęcenie coś idzie. Chociaż niekoniecznie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Fruit is Push. I mogę popchać go, tylko nie zrobię open chyba. W ten sposób. To czekajcie, to chyba lepiej tak iść. Tu sobie wrzucę, drugiego rocka weźmiemy. Rock, fruit is rock. No nie musi to być owoc, nie? I wtedy będzie wszystko puszowane. Aha, nie mogę od razu zmienić. Nie mogę od razu zmienić, bo potem nie zrobię right coś tam. Musimy pomyśleć teraz. Jeden rok bym poświęcił. Jeden rok, niekoniecznie 2 lata. I potem zrobił ze skały, skały srały, zrobiłbym pusha. Fruit is push. A nie. Też jest opcja, że right to jest podpucha i trzeba po prostu, wiecie, sobie tutaj przyjść, dać się fruit is rock, wziąć sobie i po prostu dopchać resztę. <laughs> Nie zdziwiłoby mnie to. To weźmy sobie i... Aha, i musimy po kolei... Aha! Też przy okazji nie możemy jako pierwszych wysłać kamieni, bo one nie otworzą, dlatego że tutaj są rzeczy kolidujące. Mogę rock wziąć? No nie, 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 nie. Zabezpieczyli się tą wodą. Jabłuszko, co ty robisz? A może jabłuszko? Nie, nie może być otwarciem żadnym. Tylko sobie po prostu popchamy to. Zniszczymy jabłuszko, po co nam jabłuszko? Zrobimy sobie rock is push i też będzie openem. Może uda się wepchnąć... Aha, ptak i stop. Czyli musi być rock i równocześnie. Bo wiecie, o co chodzi. Ja sobie mogę popychać te napisy. Sęk w tym, że gówno mi to da, bo tutaj już nie mogę wepchnąć tej skały na to i to nigdy nawet jak open będę miał, to się nie otworzy. Aha, nie może być rock right east, nie można sobie tych wyrazów tworzyć. O tym ograniczeniu nam nic nie powiedzieli. Rock right rock. Tu, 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 tu. I tam potem też są jeszcze przeszkody. Może tu trzeba coś nawyczyniać dziwnego. Tu, tu. Wiedziałem, że będzie coś trudniejszego, albo jest jakaś mechanika, której jeszcze nie ogarniam, albo jakiś sposób wykorzystania tego. Im podrzucić świnię. Ej, ona by się nie ruszała. Jeszcze wskazówką jest dla nas to, że potem są 3 kratki wody, więc powinniśmy zostać właśnie z 3 bloczkami, żeby to zrobić. Czyli coś tutaj jest na rzeczy w ten sposób, jak robię. Rock, right, rock. Wszędzie będą rocki. Co ciekawe, rock is rock blokuje warunek rock, right, push. Nowość. Zabawki z EP, wielka frajda. Ej, czekajcie, czekajcie, można zrobić napis na napisie przecież. Jeśli to dobrze zrobimy. Rock. To o tym nie pomyślałem na początku. Dobra, załóżmy, że fruit is push. Mogę zrobić dwa naraz. I teraz rock, right, open. Okej, rock, right, open. I teraz mogę sobie zrobić... A nie mam skały teraz. Push. I by były dwa warunki równocześnie. No i nie ma skały. <laughs> By sobie to działało tutaj. Open. Rock, right. Push. To będą oba warunki. No i jabłko zamienimy na kamień.
Dobra, i zobaczymy, czy dwa warunki równocześnie się sprawdzą teraz. Bo coś czuję, że może mi zabraknąć klocków, ale wydaje mi się, że jest szansa, że to się uda. To co, sprawdzamy, chwila ostateczna. Jak nie, to nie mam pomysłu, co dalej. Tutaj pyk, pyk. I zaczyna się problem. <laughs> Ej, a może wykorzystamy, żeby fruit był równocześnie. I mogę tutaj wsadzić to i jabłko będzie otwierać. A to robiłem tak samo ze skałą, co za różnica. A może is dzięki temu oszczędzimy? A, bo wykorzystamy sobie ten warunek w sumie. Rock is open. No tak, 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 to jest to rozwiązanie. Byłem bardzo blisko, ale nie pomyślałem, że możemy tamte napisy wykorzystać. To czekajcie. Dwa, tylko raz, dwa. Tutaj trzeci. Chyba że nam nie starczy napisu, bez kitu. Zobaczcie, jabłko wchodzi. I teraz co z napisami? Da się jakoś rozdzielić? To dalej nie jest to rozwiązanie? Serio? No nie. Ale spryciule z nich w tym poziomie. Masakra. Rock, right, rock. Rock, right, rock. Mamy dwa razy. Ej, może owoc teraz będzie dwa razy kamieniem? Hmm? Dwa razy większy kamień. Rock is. Nie mam teraz rock is push. <laughs> Ups. Przerwałem sobie nagrywanie i ludzie, uwaga, udało mi się znaleźć rozwiązanie tego właśnie poziomu. Okazuje się, że na początku samym, nawet sama gra nam to podpowiada niejako, na początku samym możemy sobie zamiast is zrobić right i w ten sposób dopchnąć naraz i zrobić od razu, że dwie rzeczy są w jednym miejscu, nie musimy do tego używać, tak jak ja robiłem wcześniej, tych dziwnych technik. Tutaj wszystko sobie działa i po prostu to jest dla mnie niesamowite, że ja się o tym nie zorientowałem. Zacząłem robić jakieś kwadratury koła, nawet chciałem zrobić połączone, skondensowane rock w jednym miejscu i żeby było rock is rock is rock is rock i może by to jakoś działało, ale wygląda na to, że nie potrzebuję. Oj, dobra, wszystko jest git, wszystko jest git. Dopychamy teraz jabłuszko i mamy idealnie trzy napisy, żeby to wygrać. Ja pierniczę, po prostu. Ten poziom zajął mi półtorej godziny. Niesamowite, jak bardzo mnie tutaj nabrali, mimo że komuś innemu wyszłoby to spokojnie w 20 minut, jeśli by się zorientował, że da się po prostu za is dać right, bo nie było innej możliwości. Aż się wkurzyłem, wam powiem. Naprawdę. I jakieś napisane instrukcje teraz są. To może być jeszcze trudniejszy poziom, w którym jest keke bardzo różowy. Czemu on taki różowy jest? Na ekran jest widocznie coś nałożone, jakaś nakładka. Baba is not win. Baba nie może być zwycięstwem. Keke i Skull nas niszczy. Wall is stop, wall is win. To wygląda tak, jakbyśmy mieli baba is. Nie. Tam w ogóle jest level, tak jakbyśmy mieli jeszcze coś wyprodukować. Level is win. Ewidentnie trzeba zrobić w ten sposób, że tutaj dopchamy sobie i keke is win.
Keke right win. I mamy wina. Ale nie mogę zrobić baba is win, bo to zablokowali. Wall is wall and not you. Nie można tak robić. Po co to jest w takim razie? Można też zrobić, że kek... A może trzeba dwie równocześnie rzeczy. Keke, right? Bo zobaczcie, że tak dziwnie tutaj to ułożyli, żeby jeszcze można było dopchnąć. I push nam też po coś jest. Keke is push. Można było zrobić od razu, tylko gdzie? Może powinniśmy sobie najpierw warunek zniszczyć. A czy mogę pchać czaszki albo coś? O, on sobie tam może iść. A gdybyśmy tak go dopchali napisami, Baba is not win i zwyciężyli? Tylko wtedy go nie wydostaniemy już. Aha. Keke is push by musiał jeszcze być. Można też tutaj wejść i tu coś wykombinować. Keke right. Nie, nie zrobimy tam keke right wall. Ale wall is push. Dałoby się, dobra, wiem, wiem, wiem. Musimy wepchać tam keke i zrobić wall is push. Tak bym sugerował. Keke is push najpierw. Wsadzamy go sobie do środka. Tylko tutaj jest problem. Ojeju, duży problem całkiem. Do środeczka. Teraz keke, żeby nie był pchany, chociaż może być pchany. Możemy go wepchnąć, jak bardzo chcemy i na przykład potem zadecydować, że zrobimy coś innego. Wall is win by było też śmieszne, ale nie możemy wall is stop. My chcemy zrobić wall is push. Więc keke right push. I wtedy możemy dostać się tutaj i level is win możemy zrobić, jak jeszcze nie wiem. Może za bardzo przepchałem. Level is you. Można level is you zrobić. Aha, level is not you. Nie ma. Baba is not... Czemu? Aha, bo jest mnóstwo obiektów, które mnie tutaj zabijają niestety. Baba is not win. Po coś by nam był ten win, nie? Też można pomyśleć inaczej, na przykład zrobić keke right you albo coś takiego. Czemu by tego nie zrobić? Potem... No właśnie, a level is not you było coś. Można wtedy sobie tu wpierniczyć. Usunąć baba is not win. No i brakuje mi tego isa. I możemy na przykład, nie wiem, nawet jakbyśmy chcieli, moglibyśmy sobie wziąć ściany, które byśmy wykorzystali, żeby baba mogła być winem, ale coś tego nie widzę. I można też level right keke, bo też chcieli pewnie, żebyśmy zobaczyli, co się stanie, jeśli tak się stanie, jeśli tak zrobimy. To jest też jakaś alternatywa. Right keke. O kurde, faktycznie nazywa się keke. I możliwe, że trzeba było tak zrobić, żebyśmy mogli keke do czegoś użyć, do jakiegoś kolejnego poziomu tutaj. W tej grze nie ma przypadków, moi drodzy. Przynajmniej ja się z nimi nie spotkałem. Wall is... No właśnie... Aha, czekajcie, jak ja mogę ścianę niszczyć? Czemu ja o tym nie pomyślałem, że mogę ścianę odpychać i mogę sobie zrobić wall is coś tam, wall is baba, albo wall is keke, albo coś takiego.
Wall is kek, wall is... Tutaj, level is win. Level right win. Jakoś inaczej to poodpychać chyba trzeba. Keke rides baba. Też można zrobić baby wszędzie, nie? Nie. Nie ma, a wall is wall, dobra, jest wall is wall faktycznie. Keke right wall. No wall by się przydało, napisik, nie? Kurczę, wall sobie zrobiłem, nie miało tak być. Baba, baba right baba. Baba. A ciekawi mnie jedna rzecz, może to być ultra głupie. Co jeśli by tutaj right dopchnąć? Baba right not win, jak to zadziała? Nie działa. A level is push? Bo tego jeszcze nie próbowałem, żeby przewinąć sobie może coś. Level is push. Bo mam dostęp do lewej ściany. Level is push. O, to działa. Ale level się kończy i tak tam nie dopchnę niczego. Jakbyśmy Isa jeszcze jednego mieli, bo ja nie mamy tego jak przepchać tutaj. Keke right baba baba. Keke, baba is baba i baba is you. To nie zamienię się w coś. Jakby było all is na przykład. Ej, chyba mam, chyba mam. Jak damy keke. Keke right win, okej, ale blokuje nam tutaj jeszcze jeden warunek. Wystarczy, że go usuniemy i możemy to chyba zrobić przy pomocy tego napisu. Całego, tak? Możemy? Proszę, żeby się udało, żeby się udało. O, dobra, jest, udało się, moi drodzy. Bardzo prosty sposób na zwycięstwo. I ja tutaj... Uuu, ukończ sekretny obszar, to był ostatni level już. Nie ma dalej. A myślałem, że jeszcze level albo tekst, albo coś trzeba będzie robić. Widzicie, że tutaj jest jakiś push. Robiłem tyle różnych komplikacji. Cały czas myślałem, że tutaj jednak trzeba coś z tym levelem podziałać, który będzie tutaj. Jak już potem ściany są do odpychania i... No myślałem totalnie naokoło. Ale to jest brzydkie, weźmy to zmieńmy, tego pusha, nie może tak być. Bo level is baba, możemy zrobić drugą babę, jakbyśmy chcieli, żeby nam też uciekała. Ja bym Keke chciał zrobić, przyjaciela. Level is Keke. No i mamy Keke, ale niestety się nie rusza, bo Keke is not you. I to chyba już tyle, jeśli chodzi o poziomy z tego miejsca. Faktycznie, aha, nie pali się, musiałbym... O Jezu, gdzie ja jestem? Mogę sobie wchodzić. No i mam kwiatuszek tutaj. Chyba tam nic nie ma już. Można było tworzyć end push, gdybym tam sobie tutaj dał sobie push, dust and push i mógłbym pchać dust. Proponowałbym w takim razie, żebyśmy poszli tutaj i tu chyba nic nie zostawiłem. Mam nadzieję, że nie było grass is level. Mogę sprawdzić. Raczej nie, bo tutaj całość już zrobiłem, ale dla pewności. Meta, meta, meta. Tutaj zostawiłem trzy poziomy na górze i z tego, co rozkminiłem, trzeba tam mieć trzy baby, żeby baba is you popchnąć wszystkie te trzy klocki. Muszę teraz to wykombinować. Nie będę was tym może aż tak zanudzał. Jak dojdę do rozwiązania, pokażę wam, jak to się robi. Na zewnątrz jak wyjdę, to nie da rady. Chyba że level sobie zamienimy na flag. Nie, to też nic nie da. Ale jakbym doniósł flag is ghost? Może na odwrót jakoś. Cursor is ghost?
On sobie tu niech będzie. Jakoś tak zrobić, żeby tutaj poświęcił się jeden bubek, drugi bubek. Okej, mamy trzy baby. I nie mamy kursora niestety też, jak pewnie zobaczyliście, ale może jest szansa, że zrobimy... Aha, flag is ghost, nie zrobimy, bo nie ma. Chyba że faktycznie w jednym z leveli zrobimy sobie flagę, bo dało się. Owszem, dało się. Tutaj chyba? No da się zrobić flagę. Level is flag. I z tej flagi bym chętnie sobie zrobił, chociaż nie mogę, chociaż dobra, zrobię. Flag sobie użyję i z tej flagi zrobiłbym sobie ducha potem. Tak to normalnie w miarę tu możemy podejść do tego, poniszczyć sobie te rzeczy, prawda? Dobra, jedna baba wiosny nie czyni. Okej, jestem duchem. On niech tutaj pójdzie na egzekucję, żeby trzy baby były. Ej, czekajcie! Już są trzy baby, to chyba nie trzeba było z tym... Nie, a ja kursora nie mam, no tak, chcę zrobić z flagi kursor. Okej. Już się ucieszyłem, że jakoś system ominąłem. Flag i kursor chcemy zrobić. I on sobie tutaj przejdzie i byśmy mieli wszystko. Tak, dokładnie. O to mi chodziło. To rozwiązanie już ostatnio przyszło mi do głowy, ale tyle widzicie jest tutaj klikania, że mi się odechciało. A może najpierw zrobimy sobie górę, tak? Z tym kursorem to muszę chyba jeszcze... Muszę tu wypchnąć najpierw. O, ojej. O, kursor jest na mnie. Dobrze. Jakbym był bystrzejszy, to bym sobie wcześniej podpychał te rzeczy. O, w ten sposób. Dobra, da się tak zrobić. Super. To teraz łączymy, żeby były trzy w rzędzie. Super, nie super. Tutaj level przeszkadza jeden. To może tak. O! I jest! Mamy! Możemy przepchać to i iść. Możemy, tak by się mogło wydawać, że możemy iść po level. Na razie musimy kursor wziąć. Ważne, żebyśmy wzięli kursor. Dobra, jest! Zobaczmy, co tutaj dla nas przyszykowali i czy będzie to trudne. Hidden path, jakaś ukryta ścieżka. O, kosmos wrócił. Ukryta ścieżka. Empty wraca, nie! <laughs> Masakra, z poziomów kosmicznych te empty było najgorsze. Czaszki są niestety przeszkadzają i jak to jest? Ukryta ścieżka się nazywa level. Nie mogę tu dopchać, chyba że sobie, może nie w tę stronę, bo to tego już z powrotem nie dam. Mogę zrobić, że rock is empty. Empty. I mogę po prostu wrzucić flag is win, tylko nie mogę się tam dostać. Czyli muszę jakoś a level is belt można też zrobić tak w ogóle, z tego co zauważyłem, albo level is shift. Ej, level is shift. Brzmi jak plan. <laughs> Żeby się przesuwał cały. Dobra, ukryta ścieżka. Pyk, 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 pyk. O nie, spadam. Wszystko jest chyba tak wyliczone, żebyśmy nie dawali rady. Chyba że wrzucę sobie z napisem jeszcze. Zyskam jeden krok chyba.
Raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okej, bardzo łatwy poziom. Naprawdę, z tych wszystkich, które dzisiaj robiłem, najłatwiejszy. I mamy tutaj dwójeczkę, trójeczkę i wyjście. Ej, teraz sobie uświadomiłem, przecież mieliśmy level tam na dole. Może dałoby się tutaj zrobić flag is level i tak dalej, jak w depcach, bo tutaj mam dwójkę, trójkę, może więcej tych poziomów jest. To dwójkę teraz, triplety, czyli jakieś tutaj trójeczki, jakieś coś, o właśnie, triplet. Hot, hot wraca, baba is hot i trójeczki. Baba is word na pewno trzeba zrobić, tak podejrzewam. Może najpierw ogarnijmy, co tu trzeba jeszcze wsadzić i gdzie. Flag and ice is float. Flaga i lód latają. Flagi nawet nie ma, trzeba ją sobie zrobić. Ice has flag. Lód ma flagę. Coś musi roztopić tę flagę. Za to skull is defeat i muszę też pewnie latać. Word, coś może być słowem. Baba is word, tu na pewno trzeba, nie ma nawet innej możliwości. Widzę, że isy mogę sobie <laughs> pchać jak tylko chcę. To sobie odepchnę trochę, bo się boję, że się pozłączam z narodem znowu. Baby, jak mówiłem już, dążą raczej do takich ciekawych zabiegów. Okej, is word. No i mamy też ograniczenie, że nie mogę za bardzo... Nie mogę przepchać do góry, czekajcie, nie myślę. To nie jest żadne ograniczenie. Mogę sobie tak przepchać, żeby mieć nieco łatwiej. I może nawet też sterowanie będzie łatwiejsze, chociaż trójeczką w jednym miejscu. Albo a baba is hot, albo baba is word. Nie można chyba mieć równocześnie tych rzeczy. Ewentualnie, jak ja będę po prostu słowem, to będzie się dało. Trzeba sobie manewrować. <laughs> Baba is hot. O, do końca na przykład. Tym sobie wyjdę. Jeszcze mogę coś z tą skałą zrobić, nie wiem co. Rock is pull w ogóle jest. O, czyli mam brać to. Mam brać. Tutaj baba is float i wtedy nie biorę już chyba. Nie, biorę, biorę. Powinno się dać brać. A, i tą babą niestety mogę tylko iść w lewo i w dół. W prawo to mnie czaszki dorwą, więc trzeba by było wychodzić, jeśli by była taka konieczność. I zobaczmy, co tu jeszcze jest grane, bo coś trzeba tutaj sparzyć, coś trzeba dociągnąć. Rock nie jest pushem, to chyba mam... A, mam sobie dopomóc, mam jedną babę poświęcić, a druga ma chyba wypchnąć. Co? Tak, chyba tutaj ma. Ta ma pomóc, ta dopchnąć i ta pociągnąć. Tak, <laughs> jaki śmieszny poziom, że współpraca tych bab, nie? O! I tutaj podarujesz drugiemu. Dobrze, dobrze. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, nawet można by było powiedzieć, a tutaj już nie wiem, jak to zrobić. Tu trzeba jakieś ostre przyciąganie tych wszystkich rzeczy chyba. A po co nam ta skała w ogóle? Bo ja to tak zacząłem robić. Baba is hot. Sam w sobie. Nie da się stanąć na tę skałę. Mogę sobie przecież tutaj, nie wiem, tu być. A może ta skała służy do tego, żeby gdzieś się odpowiednio zablokować? Na przykład teraz, żeby baba mogła iść w lewo. Tak nawet ta skała była ustawiona, widzicie sami. Ona się nie może wydostać. O, bierze. Tutaj się psuje. Nie mogę iść w tę stronę w ogóle. Tu, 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 tu. Nie, nie zrobię tego tak. Bardziej.
Mogę sobie wejść. No i co tutaj? Tutaj zaczynają się schody. Nawet jak latam, to mi to nie pomaga. Dałoby się tam Baba is Low zrobić? Średnio. A jeszcze jedno pytanie, czy mogę zrobić sobie w ten sposób, że Baba is Baba zrobię, o. Tutaj. Żeby tutaj było is jeszcze. I może dałoby się to przeblokować. Jakbym miał zmienić teraz decyzję, to może jedno is bym wykorzystał tutaj. Tak samo word. Żeby to można było zmienić sobie w każdej chwili. A te dwa isy bym spróbował dać sobie tam. O, jest, blokują mnie, blokują mnie. To jeszcze muszę się tą jedną babą zamknąć. Okej, ona będzie cały czas powodowała, że będziemy latali i super. I zobaczymy, czy tej babie uda się dotrzeć tam, nad czaszkami. Jest, udało się! Dobra, i teraz jedna baba musi zrobić baba is hot. Czyli faktycznie isami trzeba było sobie dopomóc. Is hot to wystarczy, że tu wypchnę. I co jest? Aha, potrzebuję tego jednego isa, żeby latać jeszcze. Nie tylko hot, ale też latać. To jak go odzyskać? Jak tam w ogóle być? Może trzeba tutaj jakieś fundamentalne kwestie zrobić z tym baba is you. No, na przykład. Tylko wtedy już nie będzie is word, nie? Is hot też nie będzie. A czy mogę tu wepchnąć? Nie. A może to było zrobione? I trzeba było dobrze się dostawić do isa? Dobra, spróbuję jeszcze raz, tak. Widzę, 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 widzę. Dałoby się to zrobić przy pomocy jednego isa. Trzeba najpierw to wydostać. No i cały czas będziemy się chyba denerwowali <laughs> tym lataniem. Niech tak będzie, no. No to trzeba lepiej chyba ustawić. Tylko jak? Tak, żeby iść w górę albo iść w bok. Ale tego hot nie wezmę, no. Możliwe, że tu jeszcze ta skała będzie potrzebna na końcu. Is hot. Jakoś tu się trzeba ustawić. Nie wiem, czy nie dałoby się naprawdę tutaj jakoś wpieprzyć tej skały. Nie wiem, a może... I to może być głupie, ale może jedna baba zamieni się baba is you i sobie wezmę na przykład dwoma babami. Ej, nie, to może być to, to może być to nawet. Chodzi mi o to, że jedna baba może se wziąć. Patrzcie, i to nie działa? Aha. Bo muszę jeszcze baba is word. I muszę to jakoś odłączyć, tak żeby... O, tu na przykład. Is you. Aha, i być w is you, zamiast is you. O, i widać, że to jest poziom pod to robiony, ponieważ muszę gdzieś się jeszcze zablokować. I są tutaj blokady obok. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jak Dobrzański. I teraz. Pyk. Dobra. I co teraz? Bo ja mogę teraz iść z tym. Ej, może tak nawet trzeba iść z tym. <laughs> Baba is... Jezus, jakie odłączenie. Może dopiero teraz odkryłem sens tego poziomu. Ale mi to było potrzebne, żeby zrobić is hot. A może tam trzeba, patrzcie, zabrać... Tak! Zobaczcie! Trzeba uwięzić babę tam, gdzie is isy dawałem. Czyli jeszcze raz to samo. To może być to. Śmieszne rozwiązanie, bawi mnie coś takiego osobiście. Nie, coś tu nie bangla. Okej, bangla. I to trzeba tam wrzucić teraz. Bo jedna baba... Ojeju. Jak to wrzucić? Może trzeba najpierw iść? Wy chłopaki chyba musicie się złączyć z narodem, mam taką przykrą informację. Ewentualnie tu się złączycie, ale no nie. Tutaj bym potrzebował tej skały, żeby ją potem pociągnąć za sobą. To gdzie to trzeba? Tak. Dobra. Jak się teraz odłączyć? <laughs> Może na jedną babę to dam radę zrobić. Okej, ona jest uwięziona, baba is you tam jest. No nie, nie dam rady. Muszę jeszcze pomyśleć, jak się odłączyć dobrze. Może tam na dół jeszcze trzeba zjechać z tym. O, dobra, dobra, dobra. One się tam dopchają, super, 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 super. Mamy to chyba zwycięskie. Kurczę, jaki fajny poziom. Fajniutki jest, no. Float mogę przejść i teraz hota musimy. Mamy też isy wszystkie. Oj, to z tym isem może też nie być kolorowo, bo chyba źle sobie ustawiłem. Baba już nie będzie słowem. A nie, czekajcie, dobrze, dobrze. Baba is hot mogę się tutaj zrobić. Sobie ze słowa siebie. O, było nawet. Tylko muszę się czymś chyba zablokować albo coś takiego. Tutaj, tu i do góry. Nie, to nie wyjdzie. Trzeba by było dobrze wycelować. Nie, to jest... Za wysoko jestem. Pyk, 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 pyk. Jest! Udało się! Baba is hot. Super poziomik, super poziomik. No i cóż, myślę, że tutaj się pożegnamy. Następny poziomik to jest tutaj trójeczka Power Generator. Zrobimy go sobie w następnym odcinku, bo już dzisiaj było dosyć sporo, ale wracają roboty z tego co widzę. I być może w następnym odcinku pójdziemy do kolejnej lokacji, tej center, co już odblokowałem. No to co, trzymajcie się moi drodzy widzowie, o, już się niszczę. Ja byłem Mangetsuu i papa! Pa!